Siema, witam was w kolejnym odcinku z Farming Simulator 22 na mapie Zdziechów. W dzisiejszym odcinku kolejny odcineczek z tej serii i dzisiaj będę kosić rzepak. A później jeszcze zajmę się żniwami jęczmienia, jak tutaj to pole dokończę. Tylko będę musiał jeszcze zdjąć ten stół do rzepaku. Tutaj na potrzeby właśnie koszenia rzepaku go założyłem. Już pół zbiornika mam ukoszone, już większość pola jest skoszone. Wszystko mam jak na razie wysypane na tej zielonej przyczepie. Trochę dźwięki może ściszę, bo jednak kombajn to się dość głośno drze. Zawsze trochę głośniej niż ciągniki. I wymieniłem przyczepę, tutaj jak możecie już zauważyć, to ta jest trochę ciemniejsza od tamtej mojej poprzedniej i trochę mniejsza. Wymieniłem ją ze względu na to, że już mnie denerwowało to, że tamta przyczepa, jak się ją lekko dotknęło, to ona od razu uciekała i latała gdzie chciała. Więc tam nie ma takich problemów. To jest ok. Tylko jeszcze nie sprawdziłem jej wysypywania, no ale myślę, że powinno być to zrobione dobrze. No i teraz troszkę było przerwy od tej serii, troszkę dużo nawet, bo ze 2 tygodnie, może nawet trochę lepiej. Było trochę tutaj ogarniania, bo musiałem przewinąć całą zimę, więc posprzedawałem plony. A, to cię już nagrywałem z wiosny. A, to teraz to nie było przerwy. Teraz w tym tygodniu chyba był odcinek nawet. Ja to nagrywam w sobotę. Także od poprzedniego odcinka to tylko było nawożenie i opryski. No jak widzicie, teraz na moim koncie jest 80 tysięcy. Bo sprzedawałem mleko, za które zarobiłem 16 tysięcy, bo już miałem go dużo i by mi się nie zmieściło. A na razie jeszcze takiej super dobrej ceny nie było, bo było tylko po 2000. A chyba jakoś w październiku albo coś takiego, jakoś po żniwach ma być, ten słupek jest najwyższy, że wtedy powinna być najlepsza cena. Na razie sprzedałem tylko 8000 litrów, a teraz już mi się chyba narobiło 23 tysiące, więc już całkiem dużo, więc za to będzie dużo kasy.
Przychód znowu będzie. Choć teraz już niedługo, może w kolejnym odcinku już wydam trochę kasy, bo będę chciał kupić prasę rolującą. To tam będzie wydatek 20 tysięcy. Ja chyba patrzyłem nawet, a chyba po 15 była ta prasa, którą ja ostatnio patrzyłem. Ale na tym jednym nowym nabytku to się na pewno nie skończy, bo jeszcze będzie wymieniana talerzówka, też już jakoś po żniwach krótko. Więc to będzie kolejny wydatek. No i jeszcze jest planowanych kilka takich drobniejszych nabytków, plus jeszcze później przy siewach wały. Z tych drobniejszych, no to brony planowałem większe kupić. Opryskiwacz na pewno kupić, bo teraz jeszcze nie mam swojego. Rozsiewacz wymienić. I nie wiem, czy coś jeszcze już. A tylko czy mi to wlezie tutaj na tą przyczepę. 200 kilo. Co ja mam teraz z tym zrobić? Kurde, gdybym tej przyczepy nie wymienił, to by mi się zmieściło. Dobra, ale to gdzieś się tutaj sypie. W sumie ta siwa przyczepa stoi w stodole, więc bym mógł ją wyciągnąć i na nią zsypać. Albo wiem już. Ja muszę tutaj zdjąć ten stół do rzepaku, więc ja wjadę kombajnem do stodoły i wtedy to wysypię. No, można naprawić od razu. Naprawiałem, zanim wyjechałem w ogóle w pole. To nie jest to, to... Dobra, to... No i zmieniam z powrotem na dzioby. Dobra, nie to. Do przodu pierwsze. Rurę muszę złożyć. No, ale i tak będę musiał ten rzepak gdzieś wysypać, bo będę chciał tamtą przyczepą jechać. Od razu. Wózka nie będę brać, bo tutaj jest blisko. Więc mi się nie przyda.
Dobra, ale chyba... No, nie, dobra, pierwsze wysypię to, a później dopiero pojadę na ten jęczmień. Tutaj go gdzieś ustawię, zgaszę na chwilę. Pali. A załapał. Dźwięki są cicho znowu w tym. No, przyczepka o pojemności 6800, tamta miała niecałe 8. Dobra, a tak teraz to patrzę, nowych nabytków to chyba więcej nie ma. No nie wiem, co będzie z beczką, bo patrzyłem, no to mam 50 chyba tysięcy już. No 50 tysięcy litrów gnojowicy, a moja beczka ma pojemność 2300. Więc trochę sobie pojeżdżę. Dobra, tylko to tutaj gdzieś wysypię. No tu przodem sobie wjadę, tam powinienem wywinąć. Na sypanie na tył. To może się przydać. Długa stodoła. Się na spokojnie zmieszczę. Właśnie te biegi przy cofaniu to są uciążliwe. A ja miałem paliwa do tego Zetora. Już jest mało. Nawet nie patrzyłem, gdzie tutaj jest w ogóle stacja. Ale chyba mam wgrane te kanistry, więc w razie czego to ze sklepu bym przywiózł. Dobra, chyba aż cofnę tam za te schody. Aż do końca ściany. Pytanie, czy mi to nie wleci pod te schody. Mam nadzieję, że nie. Tak dość blisko podjechałem. Aj. Już pod samą ścianę to sypię. A, bo tutaj łapię te. Jeszcze po pszenicy to mi łyżką nie zebrało, a tutaj teraz to przeszkadza. No nie wiem, możliwe, że wyrzuciło poza ścianę. Ale trudno. Najwyżej się podwali to łyżką. Dobra, i ciągnik sobie od razu tam zaprowadzę. Tam jest taka polna droga, więc gdzieś to tam ustawię. A nie, dzisiaj żniwa pszenicy. No tak, bo jęczmień tu jeszcze nie urósł. Ja miałem tutaj to pole pszenicy kosić. Jest już lipiec. A jęczmień jeszcze... No jęczmień jary, no to trochę dłużej niż pszenica ozima. Choć chyba jęczmień powinien szybciej. Jak w realu, to zazwyczaj jęczmień się szybciej kosi. Nawet jary przed pszenicą.
Dobra, on niech sobie tutaj stoi, ja się przejdę. A i poza odcinkami zrobiłem jeszcze jeden pokos tutaj trawy. Trochę pozostawało. Zrobiłem to na siano. No i kostki wrzuciłem tutaj do mojego strychu, gdzie dużo tych kostek jest. No praktycznie z całego pokosu tylko jedną przyczepę sprzedałem. No i zarobiłem za nią tam 2000, bo jednak tych kostek i tak było bardzo dużo. A im więcej tych kostek, tym bardziej będą mi FPS tutaj spadać. Zbytnio nie chciałem. Planowałem trochę więcej, ale kolejny pokos już planuję zrobić prasą rolującą i to wtedy sprzedać wszystko. Jednak okrągłe belki będę robić tylko kiedy będę chciał coś sprzedać, żeby już z tymi kostkami się nie bawić, bo tak to na razie nie będą mi pasować te okrągłe baloty do paszowozu, bo jest za mały, on ma tylko 8000 litrów, to bym musiał te belki rozcinać jakoś po połowie, więc to prościej będzie z kostkami się pobawić. I tym bardziej, że mam tyle miejsca na górze na te kostki, więc w tym sezonie na pewno jakieś zbieranie kostek będzie. Prawdopodobnie słomy, siana już chyba nie. Motowidła trochę zwolnię. W poprzednim sezonie o tym nie wiedziałem, że można zwalniać tutaj motowidła. A i dźwięki ciszej. Dobra, i na słomę. Dobra, zanim to teraz się uruchomi, to chwila minie. W tym sezonie będę chciał zrobić tylko jedno pole na cięcie słomy, a reszta wszystko w pokos. I to wtedy sprzedawać. Jedno pole chyba zrobię w kostki, właśnie żeby mieć do krów. Wtedy powinno mi wystarczyć, albo bym zrobił dwa, bo w sumie jakbym tutaj, no to tego dużo raczej nie będzie. Te dwa małe pola bym mógł zrobić, bo to pole chciałem ciąć, a tutaj to pole bym wtedy sprasował w okrągłe, bym to sprzedał. Tylko 4 pola chyba mam zboża. No tak, bo po dwa były. Dwa pszenicy i dwa jęczmienia. Także te dwa pola raczej w kostkę, no może najwyżej niecałe. Bym zrobił jakoś z półtory, zobaczę przy prasowaniu, ile to wyjdzie. No i w tym sezonie na pewno jeszcze jeden odcinek ze żniw będzie, właśnie z jęczmienia. Nie chciałem robić trzech odcinków, dlatego zrobiłem taki połączony żniwa rzepaku i pszenicy.
Ale i tak myślę, że pomiędzy tymi odcinkami zrobię jakąś przerwę na jakieś zbieranie kostek albo na talerzowanie, wywożenie gnojowicy, coś takiego się zobaczy. Muszę sprawdzić, czy na tym polu, co kosiłem właśnie rzepak, tam nie wymaga przypadkiem teraz wapna. Tutaj wąskie pole, więc to dość szybko powinno pójść. Może nawet na odcinku to skoszę. Gdybym zrobił tak około 20 minut, no to myślę, że na luzie bym to skosił. Nawet może i niecałe 20 minut. To myślę, że to skończę. Tu ile? 4 przejazdy będą na tym polu. Teraz takie trochę słabo wygląda. To jest od shaderów, bo ostatnio sobie wgrałem, no i coś to się psuje, ale to tylko w kombajnie tak jest. Nie wiem od czego. Jeśli macie taki sam problem albo mieliście, no to napiszcie w komentarzu, jak to rozwiązać. Bo to jest właśnie tam związane z tymi kolorami, jak to tam się zmienia. No i po prostu coś tam rozłącza w danym momencie, jak się kamerę wyżej da. No i wtedy to się tak psuje. W innych maszynach patrzyłem, no to to właśnie było, działało wszystko, tylko w kombajnie coś. Teraz mam nadzieję, że uda mi się z tą serią lecieć, bo jednak te odcinki będą dość szybko, raczej nie będzie dużo ogarniania poza odcinkami. Tak jakbym te prasowanie kostek zrobił i zbieranie, czy jeszcze te belowanie, zbieranie tych balotów. Jakbym to wszystko robił, no to słomę będę miał praktycznie ogarniętą na odcinkach. No i żniwa w większości też, bo w sumie poza odcinkiem zostanie mi jedno pole pszenicy, no i tak z połowa pewnie jęczmienia. Też zobaczę, czy będę całe w ogóle kosić, na całym odcinku jęczmień. W sumie takie koszenie bym mógł złączyć z prasowaniem. Teraz będzie gdzie prasować, bo te pole pszenicy to akurat bym mógł koszenie jęczmienia z prasowaniem kostek robić. Teraz chyba głośno, to wejdę do kabiny, tylko zaraz zahaczę o przyczepę, coś mi się tak wydaje. 90%. Całkiem ładnie sypie. Jeden przejazd, takie małe pole i 3 tony. Rzepaku sypło 6, 800 albo 900. 900 chyba, miałem prawie 200 kilo w zbiorniku. Jeszcze.
Zobaczę, jak tam ceny w ogóle. No ale raczej słabo. No. Rzepak, tu jest rzepak. O też, w listopadzie będzie. 2000, no teraz po półtory. A miałem jeszcze zobaczyć, jak z wapnem jest. Nie, nie wymaga, tylko tutaj orki, kawałek. Tutaj gdzie kosze też. No tutaj chyba było w poprzednim sezonie sypane. Ale w tym sezonie na pewno przynajmniej ze dwa pola będę chciał zasypać, żeby to mi się później nie złożyło w kolejnym sezonie, że będzie kilka pól albo prawie wszystkie. No tu nie całe nawet 4 przejazdy. Dobra, będę siedział w kabinie, bo to lepiej wygląda, jak tam te shadery się psują. Tak około 5 ton z tego pola może sypnie. Jeszcze zostaje no prawie przejazd, więc tutaj będę miał ponad tonę, więc tam później na powrocie jeszcze tak niecałą tonę powinienem zebrać. Więc też myślę, że plon będzie fajny. A teraz tak myślę, że to jedno pole jęczmienia miałem sobie odpuścić, bo ja kosiłem w poprzednim sezonie pole 109, to duże. No, w poprzednim sezonie kosiłem pszenicę. Właśnie możliwe, że zrobię właśnie tutaj koszenie jęczmienia na tym polu koło domu. No i jakieś prasowanie do tego.
No do 2 ton powinienem dobić tutaj na tym przejeździe. No i akurat będzie już jest 20 minut. Całkiem długi wyszedł odcinek. Poprzedni był krótki, bo tylko z jednej akcji. Dzisiaj w sumie też, no ale dwa pola. Ale jeszcze zjadę na koniec sobie zetorem na gospę. To jest pszenica, to w sumie bym mógł to wysypać tam, gdzie zostały mi te resztki. Tam to by później nie przeszkadzało do kolejnych upraw, do sypania. A w sumie już tylko jęczmień mi jeszcze po tym zostanie. No, akurat dobiję do 2 ton już jest. Więc ponad 5 ton, jestem zadowolony z tego pola. Czemu rura się nie ustawia? Ja miałem wystawioną, czy co? A jeszcze nie syp. Dobra, header mogę wyłączyć, to sobie opuścić. No i w sumie możliwe, że od razu pojadę na to pole. 100... Nie, no, tam jest jęczmień, dobra. Tutaj mam jeszcze pszenicę, więc możliwe, że od razu tam pojadę. A tutaj wam jeszcze pokażę przyczepę z bliska, bo jeszcze wam nie pokazałem. To jest ta nowa. Kupiłem ją za 7000, a tą moją starą sprzedałem za 12. Całkiem spoko interes, tylko że ta jest trochę mniejsza, no ale właśnie tego się nie buguje, więc o to mi głównie chodziło. Dźwięki troszkę głośniej. No i na stację muszę pamiętać, żeby zajechać. A tutaj jest to blisko.
Dobra, króciutkie cięcie. Dobra, ale już dojechałem na gospę. To już sypię poza odcineczkiem. Jeżeli ten wam się spodobał, no to oczywiście zostawcie łapkę w górę, zostawcie subika. Dziękuję wam za oglądanie i na razie trzymajcie się, cześć!